Zdecydowanym faworytem niedzielnego pojedynku w Lesznie byli gospodarze. Tauron Azoty Tarnów jest bowiem czerwoną latarnią w Speedway Ekstralidze. Podopieczni Romana Jankowskiego do spotkania przystąpili jednak osłabieni brakiem Juricy Pawlica. Po raz pierwszy w tym sezonie w ligowym spotkaniu pojawił się Adam Skórnicki. Leszczyńscy kibice czekali na przebudzenie Janusza Kołodzieja, który w ostatnich tygodniach nie błyszczał, i na zrehabilitowanie się Troja Bachelora za bardzo słaby mecz w Zielonej Górze. Pewni mogliśmy być formy Jarka Hampela, który dzień wcześniej był drugi w Grand Prix Czech. Z drugiej strony tarnowianie, którzy na papierze posiadają niezwykle ciekawy skład, nie wygrali jeszcze żadnego meczu, bo ciągle brakuje punktów któregoś z zawodników. Mecz niezwykle pechowo rozpoczął Sławomir Musielak, który nie opanował motocykla na starcie. Pierwsze doniesienia wskazywały na to, że junior Byków wystąpi jeszcze w tym spotkaniu. Niestety Sławek na torze się już nie pojawił. Tuż po meczu został odwieziony do szpitala, gdzie stwierdzono złamanie kręgosłupa na odcinku piersiowym. Na szczęście nienaruszony został rdzeń. Aż siedem z ośmiu pierwszych wyścigów zakończyły się remisowo. Ekipa Mariana Wardzały stawiała spory opór, a kibice walkę na dystansie oglądali dosłownie non-stop. W trzecim wyścigu ogromny pech spotkał Troja Bachelora, który na prowadzeniu zaliczył defekt motocykla. Na domiar złego w biegu piątym goście zaskoczyli po raz kolejny, zwyciężając cztery do dwóch. Niespodziankę swoim kibicom sprawiła para Sebastian Ułamek-Martin Vaculik. Uniści przebudzili się w biegu dziewiątym, w którym kapitalnie spisali się Janusz Kołodziej i Adam Skórnicki. Debiutujący w tym roku Skóra w przekroju całego meczu nie błyszczał, jednak podwójne zwycięstwo w tym biegu okazało się kluczowe w drodze do meczowego zwycięstwa.
Na pewno można było zrobić więcej, ale no tak to bywa. Trochę, trochę może nie jestem jeszcze... No, no popełniłem trochę błędów, a w Ekstralidze za błędy trzeba płacić i mam nadzieję, że w kolejnych spotkaniach ich uniknę i już wszystko będzie tak, jakbym sobie tego chciał.
Cztery kolejne wyścigi byki zwyciężały w stosunku cztery do dwóch, a po trzynastym triumf gospodarzy stał się faktem. Kibiców elektryzowały między innymi pojedynki Krzysztofa Kasprzaka i Damiana Balińskiego, w których trzykrotnie po kapitalnych szarżach lepszy okazywał się ten pierwszy. Kasprzak po zawodach nie ukrywał, że nieco pogubił się w trakcie spotkania.
No tak, początkowo był dobry układ dla nas i też myśleliśmy, że w końcu wygramy ten pierwszy mecz w sezonie, bo to jest strasznie potrzebne i nam, i klubowi, i kibicom. No ale później coś się pogubiło i każdy gubił te punkty i ja jechałem trzynasty, czternasty, piętnasty, znowu, znowu zrobiłem ten sam błąd, pojechałem na tym samym motorze, a te nowe tłumiki tak y, zabijałem silnik, że już praktycznie w piętnastym biegu to chyba kompresji nie miałem i nie mogłem nic nawet zrobić, nawet się nie podłączyłem do walki.
Więc dużo jeszcze testowania na tych nowych tłumikach tragicznych i będziemy dalej walczyli.
Z całym przekonaniem można stwierdzić, iż niedzielny pojedynek był najciekawszym w tym roku w Lesznie. Mimo iż druga część meczu przebiegała pod dyktando gospodarzy, nie stracił on na atrakcyjności. Unia ostatecznie wygrała wysoko, pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu, jednak o dwa ligowe punkty łatwo nie było.
Od samego początku prawda jest taka, że no wiemy, że musimy jechać i punktować dobrze, żeby spotkania wygrywać z Tarnowem, który jest na końcu tabeli, ale przecież jak dzisiaj walczył dzielnie. Także wynik nas zadowala. Wygraliśmy to spotkanie może nie łatwo, ale zdecydowanie dosyć już końcówką, także to, to świetny rezultat i to nas cieszy. Czuję się dobrze, czuję się komfortowo, nieważne gdzie jeżdżę, na jakim torze. Praktycznie wszystko jakby układa się takim dobrym torem, który sobie zaplanowałem i, i chciałbym to utrzymać po prostu w dalszej części sezonu, który jest jeszcze długi i pewnie będzie miał wiele niespodzianek, także jestem czujny i mam nadzieję, że będę w stanie kontynuować swoją dobrą passę w kolejnych występach.
Trener Marian Wardzała liczył, że dla przyjezdnych to spotkanie będzie przełomowe. Na pierwsze zwycięstwo tarnowscy kibice będą musieli jednak poczekać.
Mieliśmy nadzieję, że właśnie to tutaj mm, będzie można zdobyć pierwsze zwycięstwo dla, dla swojej drużyny, ponieważ naprawdę jedziemy bardzo nierówno. Jedzie dwóch lub trzech zawodników bardzo dobrze, dwójka odstaje ewentualnie odwrotnie i praktycznie mamy to dzisiaj przykład, gdzie Vaculik robi w meczu poprzednim czternaście punktów, a dzisiaj przyjeżdża i robi cztery. Taką właśnie przeplatankę mamy przez cały sezon. Jakoś nie mogą ci zawodnicy złapać takiego rytmu, żeby wszyscy punktowali. A na tym właśnie cała siła i sukces polega, gdzie jedzie cała drużyna. Już mi nie chodzi, żeby pojechał każdy na swoim najwyższym poziomie, ale na średnim poziomie, gdyby pojechali, mamy kilka meczy wygranych już w tym sezonie. Nie mamy na to recepty i szukamy cały czas. Ja myślę, że znajdzie się w meczu, który czeka nas w Tarnowie właśnie z Unią Leszno.
Najwięcej punktów dla Tauronu Azoty Tarnów zdobyli Ułamek i Kasprzak po dziesięć w sześciu startach, po czternaście dla Unii Leszno zainkasowali Jarosław Hampel i Janusz Kołodziej. Dobry mecz zaliczył Troy Batchelor, zdobywca dziesięciu oczek. Już za tydzień rewanż w Tarnowie, gdzie po raz pierwszy przyznany zostanie punkt bonusowy.